Dostałam telefon z propozycją wzięcia udzia- udziału w Królowych Przetrwania, to y, usłyszałam, że program będzie wyglądał jak Azja Express. Akurat ten konflikt y, był prawdziwy i wydaje mi się, że dalej jest.
Może w oktagonie trzeba go wyjaśnić.
Nie, w życiu bym nie chciała się bić z Anetą. Uważam, że dla mnie to była delikatna strata czasu. Chciałabym bardzo nagrać film po z murzynami i cała akcja miałaby się rozgrywać w autokarze. Tak, ale wiesz co, powiem ci, że nie wiem, czy to nie jest jedna i ta sama osoba, bo zawsze jak robię jakieś programy typu roast lub na, na Fejmie są, są takie programy też, to z, chyba zawsze dzwoni jakiś facet i pyta o filmy. Ja też do Lexy nic nie mam, no darzę ją szacunkiem i ją lubię. Także no.
To, co mnie też zaskoczyło, co dzisiaj Lexy przyznała, to to, że była na pierwszym afterze po fejmie, na którym ty byłaś.
<laughs>
I ja tak powiedziała, że jeszcze wtedy nie była influencerką. To ciekawe. Ty jej nie pamiętasz wtedy.
Nie, w ogóle.
Nie zapadło ci w pamięć.
Nie, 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 nie.
Cześć, Aleksandra Wtorczak, wraz ze mną Marta Linkiewicz, hej.
Hej.
<laughs> Marta, powiedz mi, jak ty się czułaś na tym panelu, jak weszła Marianna i skradła cały show? Bo miałam wrażenie, że skradła jednak wam te show z Lexy.
E, tak, to prawda. Marianna zawsze... Mm, Marianna zawsze jest, jakby to powiedzieć, na pierwszym planie. Ona i jej show. E, jakby powiedziałam, że tak będzie. Marianna potrafi cały czas mówić i mówić i mówić i ona ma swój plan, który realizuje. I yeah.
No i robi to dobrze, tak jak sama powiedziałaś, że jej to wychodzi i gdzieś tam się odnajduje w tych frikach, o to też tutaj chodzi.
Mhm.
A czy ty miałabyś, myślisz, chęci z nią zawalczyć, jakby była taka propozycja w przyszłości?
Nie, raczej nie wiem. Może, może w przyszłości. Na razie o tym nie myślę. Na razie o tym nie myślę, bo mam swoje zaplanowane walki, więc skupiam się na tym, co jest teraz.
Czy już masz kolejne walki, które będą po Lexy?
Tak.
Okej. I to nie będzie w Cloucie?
Nie.
Jeżeli chodzi o Lexy, no to rozmawiałam z nią przed chwilą i e, mówiła o tym, że będzie jej ręka powędruje ku górze dziewiątego. Zapytałam, czy będzie wtedy królową e, freak fightów, no bo też widziałam twój wywiad dla Szalonego Reportera i tam rozmawialiście o tym, że no jesteś teraz topową tak naprawdę freak fighterką, też zapoczątkowałaś tak naprawdę to wszystko.
Mhm. Mhm.
E, I jak wygra z tobą Lexy, no to czy poczuje się właśnie tą królową i najlepszą freak fighterką?
Mhm.
Powiedziała, że tak. Myślisz, że będzie mogła zasłużyć sobie na ten tytuł?
E, uważam, że Lexy wygrała w momencie, w którym przyjęła ze mną walkę, ale typowo pojedynku em, na pewno ze mną nie wygra. Mm.
Okej, um, czyli nadal będziesz, na, będziesz królową, będziesz na, na topie po prostu i teraz mnie ciekawi to, z kim ty zawalczysz, bo z tych freak fighterek to nie ma za dużo.
S- Wiesz co, ja w ogóle nawet nie myślę o tym, że jestem jakąś królową freak fight czy coś takiego, ale Um, ale dobra, z kim, z kim zawalczę? Nie mogę zdradzać.
W, w, te, w ten sposób, wiem, że nie możesz zdradzać, ale chodzi mi o to, że mało się osób robi, po prostu takich, które mogłyby tobie zagrozić w jakiś sposób.
No tak, no to nie wiem, na pewno zawsze się, zawsze ktoś się znajdzie, ktoś, kto będzie chciał się bić, a jak nikt się nie znajdzie, to no trudno, nie będę się bić.
Kogoś wynajdziesz. <laughs> Były telefony też do studia dzisiaj. Jeden był taki bardzo nieprzyjemny, aż ja miałam takie ciarki żenady, jak słyszałam tego gościa, który dzwonił o jakiś angaż do swojego tam nie wiem czego, <laughs> co on tam tworzy.
Ale no... Chciałby bardzo nagrać film po z murzynami i cała akcja miałaby się rozgrywać w autokarze. Tak, ale wiesz co, powiem ci, że nie wiem, czy to nie jest jedna i ta sama osoba, bo zawsze jak robię jakieś programy typu roast lub na, na Fejmie są, są takie programy też, to z, chyba zawsze dzwoni jakiś facet i pyta o filmy. So yeah, nie wiem, może, może ten sam.
No co? Słuchaj, po prostu to jest jakiś hejter pewnie, albo jakiś fan krypto, ale no ja jakby, ja nie pozdrawiam tego pana, bo to było cringe'owe i widzowie piszcie, co wy o tym sądzicie. No bo mam wrażenie, że ty też źle, znaczy odebrałaś to jakby takie, to było żenujące zachowanie.
No bo było.
Także widzowie, <laughs> wyjaśnijcie tutaj w komentarzach, jak to według was wygląda. Był też, był, był też telefon, który był raczej um, pozytywny. Było tam, że tobie kibicują.
Tak? Było coś takiego?
Tak, by, był taki telefon.
A, była, była jedna, chyba Marysia jakaś dzwoniła. Coś takiego.
Tak, że team, team Marta tylko i tak dalej. Też było właśnie o Mariannie Schreiber, ale ty już powiedziałaś, że ona, że jakby z nią nie wiesz, czy, czy byś chciała zawalczyć, bo to... Ja nie wiem też, czy Marianna by z tobą chciała, bo ona może jednak nie czuć się na siłach takiego wyzwania. Zapytam ją o to dzisiaj po...
Zapytaj się, zapytaj się.
Zapytam się. Powiedz mi, co z tą koszulką w ogóle, o co tam chodziło?
O co chodzi z koszulką? No Lexi, pamiętam, była na wakacjach w Meksyku i dodała takie fajne zdjęcie gdzieś tam chyba na TikToka w takiej koszulce.
No pokażmy.
Ja to zobaczyłam i stwierdziłam, że wow, jaka fajna, też chcę taką koszulkę, więc napisałam do Lexi prywatnie na Instagramie, żeby mi ją kupiła.
Okej.
Ona mi ją kupiła i potem wróciła do Polski i pisała do mnie rzeczywiście, żebym odebrała tą koszulkę, a ze mną ciężko jest się umówić, mi jest ciężko się z przyjaciółmi umówić, wiesz, a co dopiero z Lexi i jak zapomniałam o tym, totalnie o tym zapomniałam, w szoku byłam, jak dzisiaj ją wyciągnęła, so yeah.
Mhm. Bo zapomniałaś w ogóle o tej sytuacji, że miała miejsce.
Tak, zapomniałam. Mhm.
No to, to ciekawe było. I Lexi też w sumie cały czas o tobie wypowiada się bardzo pozytywnie. I ja myślę, że ta walka też będzie bardziej sportowo pod uwagę jakby brana niż tak wiesz, jak niektóre te friki, czyli Demogenie, tak samo jak ty zaczynałaś tam pierwsze swoje walki, to było raczej nie na sportowo, a raczej tak, żeby zrobić show, nie?
Mm, no ja, ja też do Lexi nic nie mam, no darzę ją szacunkiem i ją lubię. Także no.
To, co mnie też zaskoczyło, co dzisiaj Lexi przyznała, to to, że była na pierwszym afterze po fejmie, na którym ty byłaś.
<laughs>
I ja tak powiedziała, że jeszcze wtedy nie była influencerką. To ciekawe. Ty jej nie pamiętasz wtedy.
Nie, w ogóle.
Nie zapadło ci w pamięć.
Nie, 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 nie.
No i teraz dochodzimy do momentu, gdzie właśnie, tak jak Arek Pawłowski powiedział, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i najspokojniejsza osoba to Marta Linkiewicz. Czujesz się tak, że jesteś właśnie, czy czujesz taki wewnętrzny spokój w ogóle?
Tak, czuję taki wewnętrzny spokój. E, I też em, ja nie jestem po prostu showmanem. Nie, nie umiem udawać. Jakby nie, nie, nie umiałabym tak, jak Marianna na przykład potrafi. Wiesz, ona ma, chyba ma wprawę po prostu z takimi wystąpieniami, przemówieniami, tak? Bo gdzieś tam ona jest politykiem, tak?
Znaczy chciała być.
Chciała być politykiem.
Jej mąż jest.
Okej. Eee, no. Tak.
Natomiast y, byłaś teraz w programie y, Królowe Przetrwania i tam też o to padło pytanie. Y, Ktoś dzwonił i pytał o to, tak, o Anetę Glam y, i o ten konflikt, y, który tam miałaś i czy to było reżyserowane, czy to było naprawdę.
Tak? A, mhm.
Ty powiedziałaś właśnie, że to było naprawdę.
Mm. Nie, akurat ten konflikt był prawdziwy i wydaje mi się, że dalej jest.
Może w oktagonie trzeba go wyjaśnić.
Nie, w życiu bym nie chciała się bić z Anetą.
Okej, no to tutaj mamy też odpowiedź, bo pewnie będą takie pytania, bo ludzie widzieli, że żyją tym e, tematem teraz, e, tej waszej, e, tego spięcia.
Mhm.
E, no to już ostatni, e, ostatnia kwestia. Jak ci się podobało w ogóle w tym programie Królowe Przetrwania?
Uważam, że dla mnie to była delikatna strata czasu.
To też powiedziałaś, nie? Chyba w tym.
Mhm. Tak, tak. Czy mi się podobało? No nie. Spodziewałam się zupełnie czegoś innego, innego formatu. Myślałam, że będzie więcej ruchu, a mniej dram. A jakby program opierał się głównie na dramach i na takich konfliktach.
Może do Azja Express, jakbyś miała możliwość.
No wiesz, w sumie to... Czemu, w sumie czemu nie?
Bo takie wyzwania też, nie?
No, jak e, dostałam telefon z propozycją wzięcia udzia- udziału w Królowych Przetrwania, to e, usłyszałam, że program będzie wyglądał jak Azja Express.
Aha.
<laughs> Ale nie wyglądał jak Azja Express, więc dlatego, dlatego mi się nie podobało. No. Mm, zobaczymy, co przyniesie los.
Dobrze, to ja się już nie męczę, leć na trening, bo wiem, że biegniesz i powodzonka.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.